No ja zacznę, bo miałem bardzo trudną rozmowę z Anią wczoraj.
Ale zaczął.
Miałem bardzo trudną rozmowę z Karoliną wczoraj.
Przeprosił mnie, więc to byłam mega w szoku i naprawdę się otworzył. Z jego strony to jest dużo. Hej! Jest okej, że obserwacja.
No, było ciekawie.
Zapunktowałeś czy nie?
No, powiem ci, że ogień był straszny. Tylko Pytanie, w którą stronę.
Ogień w szopie?
I wtedy to tak odebrałam, że mnie nie chroni, no ale wiecie, no też wiem, zdaję sobie sprawę, już jak ochłonęłam, że moja reakcja była przesadzona.
Rano też wstała, nie wiedziała, jak się zachować. Ja mówię, słuchaj, zostawmy to, porozmawiamy jeszcze w ciągu dnia później. No i w sumie na tym się skończyło.
No zestresowała się tam, wiadomo, nie?
Dobra, to teraz dawaj Przemo, jedziesz ty.
Ostrzegaliście mnie od momentu, w którym się dowiedzieliście wszyscy, że jestem z nią. <laughs> Jakby to chyba było jednak, nie było jednak bez powodu. Dopiero musiałem jednak to zrozumieć.
Nikt się nie nauczy na twoim błędzie.
No, nikt.
Tutaj podejście zmieniłam, ja przyjechałam kogoś poznać, ale tu nie ma nikogo dla mnie, więc z Przemkiem i tak nie byłoby nic, bo jest 5 lat młodszy.
No wyjaśniłem, powiedziałem na koniec adios, podziękowałem, nie, więc wszystko spoko.
Ja się totalnie sama w ogóle nie spodziewałam, że on mi się w jakimś stopniu spodoba.
No i co, i pogadałem chwilę z Sofii, no i się jakoś nie wiem, czy zauroczyłem, czy coś, nie wiem, ale mi tak od wczoraj na noc, że nie wiedziałem, co mi jest, stary. Ja szukam ubrania do ubrania, patrzę, ale to nie moja szafa. Ja nigdy nie spałem tak wtulonym do kogoś, cały czas tak i mi ani gorąco nie było, ani nic, wiesz o co chodzi. I ja po tym poznaję, że jest mi dobrze, nie? Bo jak już się wiercę, to mówię, nie, to nie to.
No to jest dobra dupeczka, no co mam wam powiedzieć? No.
Też właśnie Lori potrzebuje czasu, nie? I wczoraj na przykład już wolałem zapytać, mówię, czy mogę się po prostu przytulić, nie? Albo czy chcesz się przytulić.
Nienawidzę, ja dostaję szału, mnie krew zalewa, jak typ się mnie pyta, a nie chcesz się poprzytulać?
O nie, nie gadaj. Nie może tego zrobić.
I jeszcze...
I tak wczoraj kuźwa przy spaniu miałem rozkminki różne, nie? Jeszcze bardziej ta rozmowa chyba trochę Z Oliwią tak mi dała troszeczkę do myślenia.
z Oliwią.
Oliwia czy Oliwka?
Oliwia.
Znaczy ja nie mówię, bo na razie nic mnie z nią, wiesz, jeszcze nie ciągnie w ogóle do niej, na razie cały czas patrzę w kierunku Lori.
No wczoraj gadałam z Kubą, to wam mówiłam, i z nim mi się dobrze rozmawiało, a tak poza tym to nie widzę tutaj nikogo innego.
No co, w końcu chyba karma do mnie wróciła po tych wszystkich skokach z kwiatka na kwiatek. Kurde, wczoraj już wiecie, troszeczkę zmęczenia, to wszystko. Poszedłem wcześniej spać, musiałem sobie troszeczkę pomyśleć. No i podjąłem pewną decyzję, może nie każdy będzie zadowolony. No ale co panowie, czas wracać.
Czas wracać, ale do gry. Nie każdy, ale nie każdy będzie zadowolony z tych względów. No bo po prostu musimy, Przemek, walczyć o względy Oliwki. No i tyle, tak? Czy ja, czy ty, no to <laughs> uderzamy, wracamy do gry.
Na razie sobie daję przestrzeń na tutaj poznawanie Przemka, ale z Adamem się dobrze rozmawia.
Dzięki tej Kasie Amor, to ja widzę, że ty tak samo, kurde, i tak najbardziej się przy wyborze tych dziewczyn, ty tak się zwraca uwagę na ten charakter przede wszystkim.
Mam wiadomość, <laughs> chyba coś mi zagrało. Dawaj. Wyspiątka. Wyglądacie jak ikony fitnessu. Udowodnijcie, że potraficie stylowo zadbać o formę. Hashtag retro trening, hashtag trykoty.
Ja. Wiecie, co są trykoty?
Nie, co to?
Te spódniczki szkockie.
Tak?
O nie.
Czyli będzie zabawa.
A, no to lecimy.